Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here.
Dzień dobry, witam. Sport moim życiem. Paweł Jaśkiewicz, kłaniam się niezwykle nisko. 21 marca 2012, godzina 10:13. Witam wszystkich, którzy chcieli wejść na mój kanał na YouTube i obiecuję, że dzisiaj naprawdę będzie to skrót, ponieważ z opinii, które uzyskałem na swoim kanale, wychodzi na to, że po prostu gadam za długo, więc będę streszczał się w dniu dzisiejszym. Temat mojego dzisiejszego wystąpienia, mojego dzisiejszego już 15 odcinka Sport moim życiem, no, że ktoś w ogóle na tyle pozwolił, no ale to nieważne. Będzie Manchester City kontra Chelsea Londyn. To spotkanie elektryzuje całą Anglię, ale nie tylko jej Anglię, ponieważ Liga Angielska to jest tak rozpoznawalny produkt piłkarski, że automatycznie wszyscy się tym interesują. Manchester United wykonał swoją robotę, zmusił Manchester City do wygrania dzisiejszego spotkania z Chelsea. Pozostaje tylko pytanie, jaka Chelsea dzisiaj się pojawi na stadionie Manchester City, na Etihad Stadium. Czy pojawi się ta stara Chelsea, którą widzieliśmy, która męczyła się ze Stoke, grając 11 na 10, która przegrywała z Napoli w fatalnym stylu. Czy zobaczymy jednak tą nową Chelsea, którą zaprezentował Roberto Di Matteo, czyli 4-1 z Neapolem i spokojny awans, czy też tą, która grała w FA Cup. Nigdy nie wiemy, jaką Chelsea zobaczymy, dopóki ten mecz się nie odbędzie. A poza tym, przede wszystkim umówmy się, że Manchester City jest w tym momencie z nożem na gardle. Jeżeli nie wygra, no to mistrzostwo od razu odpada, no i Mancini od razu, wedle mojego mniemania, leci ze stołka. Także no, ten mecz naprawdę może być bardzo, bardzo ciekawy. No, a powiem szczerze, rzadko kiedy spotyka się takie dobre mecze i tak ważne mecze na dobrą sprawę w tej fazie sezonu. Już często takie mecze to w sumie formalność, ale tutaj mamy jeszcze wszystko otwarte, także Chelsea będzie grała dzisiaj dla Manchester United. Wszyscy kibice Manchester United, łącznie z moim sympatycznym kolegą z segmentu, też będą kibicować Chelsea Londyn tak, by Manchester City nie wygrał tego spotkania i by przewaga osiągnęła magiczne 4 punkty, czyli żeby można było pozwolić sobie na ewentualną porażkę na Etihad Stadium w derbach Manchesteru, które już niebawem. A z ciekawych jeszcze informacji to to, że wczoraj Barcelona, kiedy rozstawaliśmy się, prowadziła 2-0 według Was i według mnie. A potem straciła 2 gole i było po 2 i pachniało sensacją. Jednak Barcelona pokazała, że jest zespołem, który pomimo wszelkich przeciwności, ponieważ wczorajsze sędziowanie Sędziego, który prowadził grę pomiędzy Barceloną a Granadą, no było po prostu skandaliczne i nadawało się tylko i wyłącznie do sportowych jaj, ponieważ no to, co wyprawiał ten pan, naprawdę urągało temu, o czym mówimy, że ktoś jest dobrym arbitrem. To było fatalne, to było stronnicze, to było naszukanie sensacji, ale szukał sensacji z dwóch stron na dobrą sprawę, ponieważ Barcelonie też podarował kilka rzeczy, Granadzie podarował, że tak powiem, powrót do meczu, także ogólnie, umówmy się, dzięki sędziemu to spotkanie było bardzo, bardzo emocjonujące i pozostawiło na mnie wiele pozytywnych, negatywnych też emocji dużo zostawiło. Na koniec chciałem jeszcze zabrać głos w sprawie tego, co mieliśmy wczoraj tak naprawdę na rozkładówce, mianowicie Marcin Gortat, o którym wspominałem. Jego Suns prowadzi 10 punktami, by przegrać 99-95. No to spotkanie naprawdę bardzo mogło się wszystkim podobać, było naprawdę fajne, choć niewątpliwie Miami Heat udowodniło, że jest wielkim zespołem i umiało te 10 punktów zniwelować i przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Marcin zagrał w miarę, powiem szczerze, przyzwoicie, natomiast oczekiwalibyśmy chyba pewnie czegoś więcej, natomiast nie ma co się zżymać, ponieważ i tak jest najlepszym obecnie sportowcem polskim. Na tym meczu widziana była Agnieszka i Urszula Radwańskie, były widziane. Bardzo ciekawa to sprawa, ponieważ Agnieszka i Urszula powinny chyba jednak skupiać się na tenisie, a nie na oglądaniu meczy, ponieważ, no umówmy się, Urszula gra naprawdę ostatnio wielki piach. No ale cóż, poszły sobie na mecz Miami z Phoenix, niech będzie, szczęść Boże. Miejmy nadzieję, że Agnieszka udowodni, że zasłużenie jest czwartą rakietą świata wedle rankingu. To chyba na dzisiaj tyle. Myślę, że przedstawiłem Wam to, co myślę w sposób jasny, klarowny i na tyle zrozumiały, abyście mogli się tym, że tak powiem, nie tyle zachwycać, ile po prostu, żebyście mogli jakoś powiedzieć, że a, widziałeś ten blog Sport moim życiem? Nie. No to zobacz. Dziękuję w takim razie jeszcze raz wszystkim za uwagę. Kłaniam się niezwykle nisko i do usłyszenia następnym razem. Może dzisiaj jeszcze zdążę coś nagrać. Jeżeli nie, to na pewno jutro nagram coś. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia, kłaniam się nisko.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.